Halo, no witam wszystkich. Chciałem pokazać, jak ja zaznaczam matki swoje. A więc kupiłem w sklepie tym pszczelarskim taki marker. Nie zawiera ksylenu, pisze. Marker olejowy wodoodporny. Coś takiego, o, proszę bardzo. I teraz pokażę, jak zaznaczę matusię. Mamcia już tu jest, w tej klateczce. Jest tam mamcia i jedna pszczółka, no ale co zrobić? Teraz tu mam do tego takie siteczko z dziureczkami. Do tego przygotowałem jeszcze sobie gąbkę, żeby mamci nie zgnieść. Dziurki są na 4 mm. I tutaj gdzieś jest ta przestrzeń około między tym plasticzkiem a gąbką jakieś 5-6 mm. Tak żeby lekko tą mamcię przycisnąć i tym markerem jej kropeczkę białą zrobić. Także kładę ją teraz pod ten plasticzek. Pszczółka odleciała. Pszczółka odleciała, a mamcia została. I teraz tu mi się kręci. Muszę ją tutaj delikatnie między... Ten garbik akurat jej ładnie wchodzi. Ten garbik akurat jej ładnie wchodzi. Trochę ją podmuchamy. I już ma kropeczkę ładną, białą. Już ma kropeczkę białą. Teraz ją musimy złapać z powrotem w klateczkę. O, i już po robocie. Ja tak w zeszłym roku też zaznaczałem i całą zimę nie starł się ten marker. To jest jakiś olejowy właśnie i szybko to idzie. Także dziękuję bardzo. Idę teraz mamuśkę wrzucić z powrotem do ula. Tu sobie jeszcze biega z kropeczką. Będzie ją łatwiej zauważyć po prostu.
Wezmę może tą kamerę i wrzucę tą matkę z powrotem do ula. Niech sobie chodzi. To jest matka. Założę rękawice, bo teraz się trochę boję po tej pasiece chodzić do ula bez rękawic. No mnie żądlą niestety. Trzeba zakładać rękawice. Dobra. Ok. Biorę mamusię. Jak się nie denerwuję. Więcej. Idę ją podłożyć z powrotem. A tu patrzcie, jakie brody wiszą. Już jest wieczór, jest teraz około 18. I to jest właśnie to, że w tych właśnie nie miałem tej <clears throat> tą dennicę na dwa tam dwa głęboką od ramek. A tu po prostu teraz jak robię, to robię wyższe te dennice, żeby... Dobra, i wpuszczamy mamcie z powrotem do... Poszła w gniazdo. Dziękuję, do widzenia.